Teraz nagrałam odcinek, w którym odpakowujemy dwie paczki, która będzie lepsza. O, ta jest, obiecuję, ta jest z tyłu, a ta jest z góry, z góry, więc będzie starsze. Dobra, najpierw teraz niech będzie ta z góry. Bo chcę chyba dolna, to teraz sobie weźmiemy z góry. Nie patrzę, nie patrzę. O, no i uwaga. Patrzymy i to jest... Nie znam piłkarza. Nie, teraz to nie będę wam mówił, bo ja też nie znam piłkarzy większość. Więc też tak mówię. Z Manchester City. Z Manchester City. O, City dobrze mówię. Bayern Monachium. Bayern Monachium. Zobaczymy może, że P S G i to już lecimy. Real Madryt, mój ulubiony klub. Tylko coś tu było takiego złotego z tyłu serii. Zobaczcie. Zobaczcie, sobie, widzicie, możecie tutaj zobaczyć takie. No, teraz to zasłoniesz. O, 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 uwaga. By już padło. Manchester. Nie znam, nie znam klubu, nie pamiętam jak się nazywa. Też nie znam klubu. Tego tym bardziej klubu nie znam. Ten klub znam, czyli Real Madrid. Okay. To jest... To jest Alaba chyba. Alaba, tak myślę. To jest... No, pamiętam jak się nazywał, ale, ale zapomniałem jak się nazywał ten klub. Na raz to ma plusy ta paczka. No i to jest taki, nie, też nie wiem jaki klub, ale taka srebrna karta jest właśnie dobra. No i to też srebrna karta, ale chyba jedna z tych najlepszych to jest tutaj. Mamy Alaba. To za, nie wiem czy Alaba. A teraz lecimy do nowej paczki. Ale nie wiem, czy, czy na pewno Alaba. Ale tak. Druga paczka z dołu. Teraz będzie tak, dobra. Otwieramy. No i się lecimy. No to tak. Czerwone diabły, to też, no większość piłkarzy nie będę znał. Chyba wszystkich oprócz jednego nie znam. Ze wszystkich nie znam, oprócz jednego. Zapomniałem jak ten klub się nazywał, ale muszę sobie przypomnieć. To jest chyba z tej.
Nie Arabii Saudyjskiej, tylko... No też nie, nie mogę, no nie znam klubu, też... Nie, widziałam, tylko nie wiem, jak się nazywa, nic nie ciekawiłem tego. Tutaj też nie wiem, jaki klub. Tutaj też nie wiem, jaki klub. No, tutaj też nie wiem. Uwaga, tutaj już będzie jeszcze coś dobrego, więc to jest Warrior chyba, coś takiego. Też nie z tego klubu. No i teraz na dół. P S G to jest Fen Orle Fernando chyba Fernando coś takiego. Nie wiem, zapomniałem, jak się nazywa. No i lecimy. Też nie znam klubu. To jest tych coś takiego. Napiszcie w komentarzu, co to jest, dajcie suba i łapkę w górę, bo to jest ostatnia karta. Ostateczna karta, ostatnia, ostateczna karta. Klub. No dobra, no już wam mówię. Klub to... Nigdy, to jest mój klub, którego nienawidzę, ale dobry piłkarz. David Salah. David Salah. Przynajmniej no wygrała ta paczka z dołu, no nie wiem co mówić, ale paczka z dołu. No robiła robotę. David Salah. Ciu, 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 ciu. O. Według mnie to było krótkie, ale dajcie suba i łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich filmów. Piszcie w komentarzach i piszcie komentarze i no bym mógł sobie zagrać, ale jeszcze chciałam wam jedno pokazać. Ale już dobra, to w jednym odcinku. No i potem zrobimy już innych, ale to będzie jedna tych tutaj, których właśnie tak teraz nagrywam, a jedna z tych jeszcze nowszych, to zobaczymy, co tutaj będzie, czy będzie tam szczęście, gdzie będzie większe szczęście, ale myślę, że chyba nie w tych, bo w tych tutaj nie zdobyłam. No może je, jeśli nie nagrywałam, to mam szczęście, a tak to, to tam. No na dwa jeszcze podwalę, to z, z takich. Z takich, to, coś takiego, no coś takiego, coś. Tak, no po prostu. No, a ja bym mógł się żegnać, więc do widzenia, pa!